Cześć, witajcie! W tym nagraniu pogadamy sobie nieco o samochodzie Nissan Juke generacji pierwszej. W odcinku omówimy sobie sporo naprawdę istotnych kwestii. Poruszymy między innymi tematy związane z silnikami, danymi technicznymi, usterkami, awariami, wadami, zaletami i spalaniem w aucie. Oprócz tego pojawi się także wiele innych ciekawych kwestii, dlatego koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca. Zanim jednak zaczniemy, to oczywiście zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia polubienia pod tym nagraniem. A teraz już, gdy wstęp mamy za sobą, to przejdźmy do meritum tego nagrania. Zacznijmy zatem od samego początku. Nissan Juke generacji pierwszej swoją premierę miał w dwa tysiące dziewiątym roku i został zaprezentowany na Geneva Motor Show. Produkowany był w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dziewiętnastego, między innymi w takich krajach jak Indonezja, Anglia, Stany Zjednoczone czy Japonia. W dwa tysiące czternastym roku auto doczekało się liftingu, kiedy to zostały wprowadzone różne modyfikacje związane między innymi ze zderzakiem, chłodnicą czy reflektorami ksenonowymi. Generalnie Nissan Juke generacji pierwszej ma już swojego następcę, którym, jak pewnie się domyślacie, jest Nissan Juke generacji drugiej. Natomiast o Juke'u wersji drugiej pogadamy sobie pewnie w następnych odcinkach. Teraz skupimy się wyłącznie na wersji pierwszej. Jeżeli chodzi o dane techniczne, no to myślę, że warto tutaj rozpocząć od silników. Jeżeli chodzi o ofertę silnikową, no to oczywiście mamy tutaj spory wybór. Natomiast generalnie w przypadku silników benzynowych tych opcji jest więcej niż w przypadku silników diesla. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, no to ta lista brzmi następująco. Do wyboru klientów jest jeden dwa D I G T Euro sześć o mocy stu piętnastu koni mechanicznych, jeden dwa D I G T o mocy stu piętnastu koni mechanicznych, jeden sześć i o mocy dziewięćdziesięciu czterech koni mechanicznych, jeden sześć i o mocy stu siedemnastu koni mechanicznych, jeden sześć D I G T o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, jeden sześć L Turbo D I G T o mocy dwustu czternastu koni mechanicznych, jeden sześć L Turbo D I G T o mocy dwustu osiemnastu koni mechanicznych, jeden sześć i Euro sześć o mocy dziewięćdziesięciu czterech koni mechanicznych, jeden sześć i o mocy stu dwunastu koni mechanicznych, jeden sześć i Euro sześć o mocy stu siedemnastu koni mechanicznych, jeden sześć D I G T Euro sześć o mocy dwustu koni mechanicznych i jeden sześć D I G T o mocy dwustu koni mechanicznych. W przypadku silników diesla mamy dostęp do jeden pięć D C I o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych. Jak sami widzicie, wybór dość spory. Osobiście celowałbym tutaj w silniki benzynowe, zwłaszcza w takie silniki jak jeden sześć D I G T czy jeden sześć L Turbo D I G T. Radzą sobie one bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o spalanie, to w przypadku jeden sześć D I G T będzie to około siedmiu litrów. Natomiast gdy dla nas priorytetem jest niskie spalanie, no to w tym przypadku oczywiście wersja jeden dwa D I G T może okazać się najlepsza, ponieważ wtedy spalanie będzie gdzieś tam około pięć i pół do pięć przecinek sześć litra na sto kilometrów.
chociaż osobiście w tym przypadku jestem zwolennikiem wersji silników o pojemności jeden przecinek sześć. Oprócz silników warto wspomnieć, że samochód należy do segmentu samochodów crossover segmentu B. W zależności od danego egzemplarza w samochodzie znajdziemy pięcio- lub sześciobiegową manualną skrzynię biegów, sześciobiegową półautomatyczną skrzynię biegów, jak i bezstopniową skrzynię biegów C V T. Jeżeli chodzi natomiast o napęd, to były produkowane zarówno egzemplarze z napędem przednim, jak i z napędem na cztery koła. Natomiast osobiście rekomenduję wersję z napędem przednim. Sprawdza się ona naprawdę dobrze i warto się nią zainteresować. Jeżeli natomiast chodzi o budowę, a raczej wymiary samego auta, no to mamy tutaj długość czterysta trzynaście przecinek pięć centymetra, szerokość sto siedemdziesiąt sześć przecinek pięć centymetra i wysokość sto pięćdziesiąt siedem centymetrów. Odległość między środkiem tylniego, jak i przedniego koła, czyli tak zwany rozstaw osi, w tym przypadku wynosi dwieście pięćdziesiąt trzy centymetry. Warto tutaj powiedzieć też o dodatkowych informacjach, które też mogą mieć znaczenie, a mianowicie o masie samochodu, która waha się w granicach tysiąc dwieście trzydziestu siedmiu kilogramów do tysiąc czterystu pięćdziesięciu sześciu kilogramów w zależności od wybranej wersji. Warto też wspomnieć o tym, że liczba miejsc siedzących w samochodzie wynosi pięć, a w aucie pojemność zbiorniku paliwa może się różnić w zależności od wybranej wersji. W przypadku takiej standardowej wersji pojemność zbiorniku paliwa będzie wynosić gdzieś tam około czterdziestu sześciu litrów, natomiast w przypadku zdecydowania się na wersję z napędem na cztery koła pojemność zbiorniku paliwa wyniesie około pięćdziesięciu litrów. Myślę, że dobrze jest też powiedzieć kilka słów na temat samego bagażnika, którego pojemność może się dość sporo wahać w zależności od wybranej wersji samochodu. Dla przykładu w przypadku samochodów z napędem na cztery koła istnieją wersje samochodu z pojemnością bagażnika wynoszącą dwieście siedem litrów, a w przypadku napędu przedniego jest i taka wersja bagażnika z pojemnością nawet osiemset trzydziestu litrów. Jak widzicie, różnice w pojemności bagażnika mogą być naprawdę spore, dlatego zwracajcie na to uwagę w sytuacji, gdy decydujecie się na zakup samochodu Nissan Juke, aby po prostu ostatecznie wybrać taką wersję, która rzeczywiście Wam odpowiada. Jeżeli chodzi o zalety tego samochodu, no to tutaj warto wymienić przede wszystkim szeroki wybór silników, a oprócz tego dobrej jakości części, niska awaryjność i przystępne spalanie. Myślę, że to są takie główne zalety tego auta. Jeżeli chodzi natomiast o cenę samochodu, no to na portalach motoryzacyjnych z ogłoszeniami możemy łatwo sprawdzić, że samochód znajdziemy gdzieś tam w cenie około trzydziestu tysięcy złotych. Natomiast oczywiście będą to starsze wersje z większym przebiegiem. Co do samego stanu technicznego, no to zawsze pamiętajcie, aby takie auto wziąć na przegląd przed zakupem i zwyczajnie sprawdzić, jaki stan techniczny ono posiada.
Wiadomo, jak to jest ze sprzedawcami, różnie to bywa, dlatego lepiej być przezornym, no ale tak jak wspomniałem, gdzieś tam około tych trzydziestu tysięcy złotych już możemy dostać jakiś niezły egzemplarz, z którego możemy być zadowoleni i który po prostu posłuży nam na dobre kilka lat. No i tak to mniej więcej się kształtuje, jeżeli chodzi o cenę. Myślę, że też dobrze by było powiedzieć kilka słów na temat wyposażenia w aucie. W Nissan Juke generacji pierwszej mamy dostęp do wielu różnych wersji wyposażeniowych, dlatego koniecznie zwracajcie na to uwagę przed zakupem, jaką wersję wyposażenia wybieracie, aby była oczywiście taka, jaka Wam ostatecznie odpowiada. No i teraz już tak podsumowując to auto, myślę, że warto rozpocząć od stosunku ceny do jakości. Moim zdaniem ten stosunek ceny do jakości stoi na naprawdę dobrym poziomie. Gdybym osobiście dostał taką ofertę zakupu samochodu Nissan Juke generacji pierwszej i byłaby to wersja samochodu z pojemnością silnika jeden sześć, sam egzemplarz byłby zadbany, cena nie byłaby zbyt wygórowana, no to jak najbardziej w takiej sytuacji dodałbym samochód do listy propozycji zakupowych. Oczywiście pod warunkiem, gdybym szukał samochodu typu crossover segmentu B. Oczywiście auto ma kilka wad, o których wymieniłem wcześniej, natomiast ma sporo zalet i myślę, że ostatecznie nieźle by się sprawdziło. To tyle, jeżeli chodzi o informacje związane z samochodem Nissan Juke generacji pierwszej. Mam nadzieję, że to nagranie okazało się dla Ciebie przydatne i że wiesz już teraz nieco więcej na temat tego auta. Jeżeli natomiast dalej masz jakieś wątpliwości, spostrzeżenia czy pytania, no to śmiało napisz o nich w komentarzu, chętnie Ci na nie udzielę odpowiedzi. Pamiętaj też, aby udostępnić ten film swoim znajomym w mediach społecznościowych, a ja tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.